Pochwalony Jezus Chrystus, bardzo Was gorąco witam. Dzisiaj odwiedzamy groby, chociaż mamy wszystkich świętych, ale taka jest tradycja w Polsce, że tego dnia jesteśmy na grobach. Ewangelia dzisiaj mówi o błogosławieństwach. 8 błogosławieństw, które Jezus podsumowuje tymi słowami. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was i gdy mówią kłamliwie wszystko złe na was z mego powodu. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Bardzo trudno się jest wtedy cieszyć, bardzo trudno, to co mówi Pan Jezus, kiedy nam urągają, prześladują, kłamią na nasz temat, mówią wszystko złe na nas z powodu tego, że służymy Chrystusowi. Bo to nie jest tak, że mówią tak źle o nas ateiści, czy tam, to nas nie boli. Boli nas, że mówi tak o nas, mówią tak o nas we wspólnocie, że ludzie wierzący, zaangażowani, że księża, że nasi bliscy, którzy wierzą, że tutaj to się dzieje, w naszych wspólnotach. I to najbardziej boli. Jak mamy się cieszyć? Ale Jezus zachęca do widzenia w tym błogosławieństwa. I to jest niemożliwe, żeby na to tak patrzeć, jeżeli nie będziemy patrzyli na świętych, którzy przeszli taką drogę. Dzisiaj wszystkich świętych przypomnijmy sobie historię naszych ulubionych świętych. Męczennicy to byli też prześladowani i doprowadzeni do śmierci przez wrogów Jezusa. Ale wielu niemęczenników jest właśnie wyśmiewanych, urągają, prześladują właśnie wewnątrz Kościoła. Jan Paweł II. Jak sobie próbuję wyobrazić te momenty, kiedy z jednej strony jest agentura rosyjska, która strzela do niego, ale otoczony jest też jak z jednej i z drugiej strony, to przez księży czy biskupów, którzy też są agentami, czy płatnymi agentami, którzy są w mafii homoseksualnej, czy będą w mafii pedofilskiej, czy jeszcze innej i z różnych stron. Ma też świętych ludzi dookoła siebie i prawych ludzi, ale to wszystko jest tak wymieszane, tak trudne, to jaka jest wojna dookoła niego, jego zdanie, to jest to urąganie, kłamliwe mówienie i tak dalej. Jak w tym wszystkim się odnaleźć? Jak w tym żyć? Święty Ignacy z Loyoli od momentu nawrócenia przez 20 lat cały czas uderzany przez hierarchię. Przed sądem inkwizycyjnym 11 razy.
Ale nie tylko przed sądem inkwizycyjnym, oskarżany przez znajomych księży, przez znajomych hierarchów, którym się coś nie podobało, również jako ksiądz już po wyświęceniu, już zakłada zakon i dalej jest oskarżany. Cały czas jakieś walki. To, co Pan Jezus mówi. Urągają, prześladują, kłamliwie mówią wszystko złe na was z powodu Chrystusa. Czyli z tego powodu, że nie siedzimy biernie, tylko współpracujemy z Duchem Świętym, że robimy coś dobrego w Chrystusie. Jezus też tego doświadczał. Popatrzmy w ten sposób. Weź swoich świętych, tych, których kochasz, których lubisz, którzy są ci bliżsi. Popatrz na nich i zobacz, że twoje doświadczenie, które z pewnością wyraża się w tej Ewangelii, mają święci i mogę za ich przykładem iść za Chrystusem. Na to wam błogosławię, na tę drogę, o której dzisiaj mówi Pan Jezus. I wam, i sobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Oddajemy Bogu wszystkich naszych zmarłych. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Światłość wiekuista niechaj im świeci. I zapraszam do modlitwy litanią do wszystkich świętych. Tutaj poniżej możemy ją kliknąć w wykonaniu Mocnych w Duchu. Niech ta modlitwa nas wzmocni, niech popłynie. Do zobaczenia.